Witam serdecznie. Sądeczanie w Krynicy, taka niespodzianka. Małgorzata Kalarus, wicedyrektor Małopolskiego Centrum Kultury Sokół. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Antoni Malczak, dyrektor tej instytucji. Siedzimy w pijalni głównej w Krynicy, piękne miejsce i kolejna zima odbywająca się pod hasłem Krynica źródłem kultury. Troszkę zazdrościcie Państwo, że źródełko kultury przeniosło się na chwilę z dala od Nowego Sącza?
Nie, bo są różne źródełka kultury, jest w Krynicy źródełko, duże źródło nawet, a w Sączu też jest źródełko. Także nie ma, nie ma powodu zazdrościć, bo myślę, że te źródełka się mogą uzupełniać, mogą wzajemnie na siebie wpływać. Myślę, że, że to dobrze, że, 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 że są nowe pomysły, coś się dzieje, coś się rozwija, bardzo dobrze.
Podglądacie Państwo to, co się tutaj dzieje?
Oglądamy, co się dzieje, ale też cieszymy się, że, że też i w Krynicy, że nie tylko w Nowym Sączu, nie tylko w większych miastach, Kraków, Tarnów, ale także Krynica bardzo ożyła na przestrzeni ostatnich lat.
Krynica o tej porze roku to goście, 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 głównie właśnie spoza Sądeczyzny i do tych gości chcemy między innymi, czy Sokół chce skierować w tym roku swoją ofertę. Ofertę bardzo bogatą. Próbowałem przeglądać kalendarz tegorocznych imprez organizowanych przez Małopolskie Centrum Kultury Sokół i troszkę się zgubiłem, ale chyba potrafimy sobie gradację tych wydarzeń ustawić.
Znaczy to, to nie jest tak, że tylko w tym roku my y, y, przygotowaliśmy ofertę dla, również i dla mieszkańców Krynicy. To tak jest od zawsze. Odkąd funkcjonuje instytucja taka jak Małopolskie Centrum Kultury Sokół, to nasza oferta nie jest skierowana tylko do mieszkańców Nowego Sącza czy tych najbliższych miejscowości regionu sądeckiego. Zawsze mieliśmy y, mieszkańców Krynicy na naszych wydarzeniach, wczasowiczów, turystów, tych, którzy mieli czas, żeby zajrzeć, najpierw zajrzeć na, do naszej oferty, a teraz jest to o tyle proste, że przecież jest strona internetowa Sokoła i każdy, kto chciałby wyjechać na chwilkę chociażby poza Krynicę, zobaczyć Nowy Sącz, poznać to miasto, to może skorzysta- skorzystać również z naszej oferty.
Chciałem powiedzieć, panie dyrektorze, dyrektorze, szanowni kuracjusze, szanowni goście Krynicy, szanowni mieszkańcy Krakowa, Tarnowa, Rzeszowa, yy, Warszawy.
Warszawy i Wrocławia, tak.
No właśnie, to byłby sukces, tak? Gdyby mieszkańcy Warszawy przyjeżdżali do Nowego Sącza na wydarzenia organizowane przez M C K Sokół, ale przekonamy, że warto skorzystać z tegorocznej oferty waszych wydarzeń?
Myślę, że tak. Mamy, mamy ciągle jeszcze karnawał i mamy kilka na przykład bardzo interesujących w tym okresie propozycji. Na przykład kolejny festiwal, szesnasty już, wirtuozerii żartu muzycznego z Waldemarem Malickim w roli głównej, jako szefem artystycznym festiwalu. dwudziestego trzeciego, jak zwykle w tłusty czwartek, Częstujemy pączkami, ale częstujemy też wyśmienitą muzyką, w bardzo dobrym nastroju, w bardzo dobrym wykona- wykonaniu, ale na wesoło. Można, można się bawić muzyką, mo- można się częstować pączkami. Zapraszam dwudziestego trzeciego w czwartek tłusty na kwintet saksofonowy, na przykład w międzynarodowym składzie Polak, Chilijczyk, Belg, Włoch i obywatel Stanów Zjednoczonych. Świetnie będą bawić, grając na saksofonach.
Z Krynicy do Nowego Sącza to będzie niewielka fatyga.
Niewielka.
Nie, a dwudziestego piątego w sobotę w Filharmonii Dowcipu w Nowym Sączu, nie w Warszawie, a w Nowym Sączu w Filharmonii Dowcipu, także serdecznie zapraszam.
Czyli to Nowy Sącz jest teraz stolicą, kulturalną stolicą Polski?
No bardzo byśmy chcieli, może jeszcze nie jest stolicą, ale, ale się staramy. Tak.
To jest nasze pragnienie.
<laughs> Staramy się, tak.
Festiwal Adysari, bardzo ważne wydarzenie w tegorocznym kalendarzu.
No tak, w maju jak zwykle, co dwa lata spotykamy się pod hasłem Festiwal Adysari, konkurs międzynarodowy. Zapraszam serdecznie, proszę śledzić nasze, naszą stronę, proszę śledzić na, na, na nasze informacje. Warto przyjechać, posłuchać wyśmienitych głosów z różnych krajów świata.
Festiwal wyjątkowy, unikalny chyba w skali kraju, możemy tak powiedzieć?
Z pewnością.
Można, tak, tak. Jest to, jest to, dru, jest, jest to drugi, jeśli chodzi o znaczenie międzynarodowe konkursów wokalnych w Polsce, drugi po, po konkursie Chopina, przepraszam, Moniuszkowskim w Warszawie, a najdłużej organizowany w Polsce od roku osiemdziesiątego piątego nieprzerwanie.
Święto Dzieci Gór, ja wiem, że do, za oknem jest sceneria zimowa, pełno śniegu jeszcze, a Święto Dzieci Gór to tradycyjnie lipiec, ostatni tydzień lipca. W tym roku wyjątkowy, bo jubileuszowy festiwal.
Tak, i tak już pracujemy od, od jesieni tamtego roku, a właściwie o tej edycji jubileuszowej myślimy już no, od kilku lat, bo zawsze staramy się podkreślić jubileusz każdego wydarzenia, a Święto Dzieci Gór to jest wydarzeniem szczególnym i rzeczywiście znakomitą ofertą na lato i to nie tylko przygotowaną dla dzieci i młodzieży, ale myślę, że dla każdego, dla rodzin, całych rodzin, które, które spędzają w Nowym Sączu wakacje, ale też dla tych, którzy właśnie tą Sądecczyznę odwiedzają. I, i w tym roku, no, ostatni tydzień lipca.
Słowo jubileusz, mam wrażenie, zobowiązuje organizatorów?
To znaczy, myślę, że zobowiązuje do, do tego, do takiego troszeczkę innego, bardziej uroczystego myślenia o przebiegu festiwalu i, i, i chcielibyśmy, żeby, żeby tak było, że nie tylko ta cyfra dwadzieścia pięć Była znamienna i podkreślała, że, że to jest jakieś, jakiś, jakaś wyjątkowa edycja, ale żeby to się przełożyło także na wydarzenia, które chcemy zaproponować w trakcie lipcowego święta.
Ale Święto Dzieci Gór to nie tylko Nowy Sącz, bo to jest i, kilka miejsc w Małopolsce, gdzie, gdzie są koncerty i między innymi Krynicy.
Właśnie, to ważne.
Zapraszamy, jesteśmy po wstępnych uzgodnieniach z Ośrodkiem Kultury w Krynicy, będą koncerty w Krynicy.
Tak i być może przez cały tydzień. Kiedyś już tak było, że zaczynaliśmy od kilku dni, kilku koncertów w trakcie, w trakcie tygodnia festiwalowego, ale był też taki czas w czasie Święta Dzieci Gór, gdzie te koncerty odbywały się codziennie w ciągu tygodnia festiwalowego i do tego chcemy wrócić.
Święto Dzieci Gór, dwudziesta piąta edycja, powiedzieliśmy to i tak się troszeczkę chyba łza wokół kręci. Czy Państwo wyobrażali sobie wiele lat temu, że tych edycji będzie tyle, a przez sceny sądeckie, nie tylko Nowego Sącza, całej Sądeczyzny przewinie się, no pcha się tutaj słowo cały świat i chyba nie będzie w tym przesady.
Tak, to ja próbowałam to troszeczkę tak podliczyć, ile na, w ciągu tych dwudziestu pięciu edycji, ile zespołów pojawiło się w Nowym Sączu na festiwalu, więc proszę sobie wyobrazić, ponad trzysta grup z sześćdziesięciu dwóch krajów, niemalże wszystkich kontynentów. To jest ponad dwanaście tysięcy dzieci.
W Australii, Australii nie mieliśmy.
Bo to są, tak, tak,
Nie było Australii, w tym
Nie
nie było.
roku będzie?
było. No niestety nie, tam jest problem.
Nie. Mamy, mamy, mamy troszeczkę Australii, bo od ubiegłego roku członkami Rady Artystycznej festiwalu jest małżeństwo z Australii. Są związani z, też z tym regionem kiedyś, szczególnie mąż pani Diany Laski. Więc jest jakby troszeczkę, troszeczkę tej Australii w nazwie.
Ci młodzi ludzie, którzy zjeżdżają się na Sądeczyznę z całego świata, to jest taki sygnał, a, że ta kultura ludowa, te obyczaje, a, ten folklor to jest coś, a, czym się ci najmłodsi ciągle interesują, że to jest żywe, a, że to nie jest robione na siłę i że to nie ginie.
Znaczy, jeżeli chodzi o nasz region, no to, to, to rzeczywiście tak jest. Ta kultura ciągle jest żywa. Młodzież w sposób nadzwyczajny interesuje się. Sądecczyzna to z ostatnie lata to wręcz eksplozja inicjatyw w tej dziedzinie. Powstaje bardzo wiele zespołów. Proszę sobie wyobrazić, że na, że na Sądecczyźnie, w powiecie nowosądeckim działa ponad czterdzieści grup regionalnych, ale ponad połowa, znacznie ponad połowa to są grupy dziecięce.
To jest, to jest,
W całej Małopolsce, jeśli mogę dodać, to jest na około trzystu grup regionalnych, połowa, prawie sto pięćdziesiąt to są, to są zespoły dziecięce.
jak wytłumaczyć ten fenomen? Bo to fenomen już jest.
Myślę, myślę, że tak, myślę, że tak. Na pewno w skali kraju, a może i szerzej. To jest region, który Może, może być, być jako przykład podawany, gdzie działalność w tej dziedzinie kultury jest niezwykle dynamiczna, rozwija się, tradycje są podtrzymywane. No, jesteśmy po dużym okresie kolędniczym, gdzie co roku się około dwustu grup pojawia w różnych przeglądach, kilkunastu przeglądach. Kończymy ten, ten okres kolędniczy w przyszłym tygodniu w, na karnawałem góralskim w Bukowinie Tatrzańskiej, gdzie kwalifikujemy najlepsze grupy.
Mam wrażenie, że to nawet państwa, czyli fachowców w tej branży, trochę zaskakuje skala, tak?
No trochę tak, trochę tak, bo staramy się nadążyć, to bym, bym powiedział, bo naszą rolą jest właśnie animowanie tych różnych zjawisk w skali, w skali regionu, czyli w skali Małopolski, ale czasem nam jest nawet trudno nadążyć, bo to nie są, to nie są nasze inicjatywy. My, my wychodzimy naprzeciw, jeżeli jest inicjatywa i jest potrzeba w naszym, naszym kierunku kierowana, to staramy się sprostać jej potrzebie i często jest, że trudno nam sprostać, tyle tego jest.
Echo Trombity, trzecia duża, sztandarowa impreza tegoroczna organizowana przez, też jubileuszowa.
Też jubileuszowa, czterdziesta edycja.
czterdziesta. A, by...
I to też jest ogromny potencjał, jeśli chodzi o amatorski ruch artystyczny w Małopolsce, bo obok ruchu folklorystycznego, który niewątpliwie dominuje tutaj w, w tym regionie, to spośród grup działających, pracujących na co dzień właśnie z tej dziedziny amatorskiego ruchu, to niewątpliwie orkiestry dęte dominują.
Właśnie, bo Echo Trombity to, to jest może tajemnicza nazwa, nie dla wszystkich czytelna.
Wyobrażamy sobie taką długą
Tak, tak, tak. No,
Tak,
drewnianą rurę, tak?
tak. To jest instrument dęty pasterski, długa rura, e, która służy do przekazywania w górach, ale nie tylko w górach, bo na nizinach również ligawy występowały, inna nazwa, ale ten sam instrument.
tak, tak.
E, Więc orkiestry dęte to też jest fenomen, można powiedzieć. E, To też jest sytuacja, gdzie w orkiestrach jest ponad połowa, czasem prawie sto procent dzieci i młodzieży.
Jak to, jak to wytłumaczyć?
Nie umiem tego wyjaśnić. No, na pewno aktywność animatorów kultury, na pewno, na pewno jakaś aktywność instytucji kultury lokalnych, ale, ale, ale no, ta aktywność jest powodowana też zainteresowaniem ze strony środowiska, prawda, bo inaczej muszą być te, te dwa czynniki.
Udział w takim zespole muzycznym, tak sobie myślę, tak jak obserwujemy, skąd właściwie rośnie ta liczba tych zespołów dziecięcych, to jest też pewna okazja dla tych młodych ludzi, bo przecież czasy się zmieniły, te orkiestry wyjeżdżają na różne festiwale. Jest również naturalna wymiana kulturalna między orkiestrami, więc mają dzieci i młodzież szansę, żeby wyjechać, żeby zobaczyć też, jak Pracują orkiestry, nie wiem, na Węgrzech, na Słowacji czy gdzieś dalej.
Ale dla mnie, co, co, co jest niezwykle cenne i w tej działalności, jeśli chodzi o ruch folklorystyczny, i w tej działalności, jeśli chodzi o orkiestry dęte, to, to alternatywa w, w stosunku do komputera, do komórki. Ten dzieciak, który powszechnie widzimy z komórką go, widzimy go przy, przy ekranie, monitorze komputera, no, ma szansę oderwać się od, od tych urządzeń elektronicznych i, i, żywej, i żywej muzyki zakosztować.
Państwo obalacie taki stereotyp. No właśnie, mamy takie skojarzenie, że młodzi ludzie to smartfon, komputer, coraz mniej podobno garnie się do uprawiania sportu, ale nie widać tego w dziedzinie kultury, kultury ludowej, młodych ludzi tańczących, grających w orkiestrach.
Zdecydowanie nie widać. Tu powiedzieliśmy tylko o grupach folklorystycznych, o, o orkiestrach dętych, ale przecież są inne dziedziny twórczości amatorskiej. Takim fenomenem w Małopolsce jest również teatr dziecięcy. To i też festiwal, który miał w ubiegłym roku, dwa lata temu już teraz będzie, też trzydziestą edycję, Festiwal Teatru Dzieci i Młodzieży Bajdurek. To propozycja skierowana do uczniów szkół podstawowych, gimnazjów, bo dominuje tutaj teatr szkolny i to jest równie taka liczba grup, że w tych eliminacjach powiatowych, bo to jest dwuetapowy festiwal, uczestniczy każdego roku około ponad dwieście grup. No więc proszę zobaczyć, tak, to, to właśnie to jest ta młodzież, o której się mówi, że jest w najtrudniejszym wieku, prawda, gdzie smartfon, internet, że właściwie nie, nie wychodzi poza te swoje takie urządzenia i te zainteresowania.
To są, to są uczestnicy liczeni w tysiącach. Mamy zmienić zdanie o, o współczesnej młodzieży polskiej?
To znaczy nie, to znaczy nie wiemy, jak jest <laughs> pewnie poza Małopolską, natomiast u nas myślę, że możemy chyba śmiało powiedzieć, że jest dobrze, a w regionach niektórych bardzo dobrze.
Małopolskiej?
Ja powiedziałem, że staramy się nadążyć za, za potrzebami środowisk lokalnych, bo taka nasza rola, ale no, jednym ze sposobów, żeby nadążyć, to, to, to jest bardzo duża działalność edukacyjna, którą prowadzimy. Proszę sobie wyobrazić, że za, jestem świeżo po um, zakończonym sprawozdaniu za rok dwa tysiące szesnasty. Ponad czterdzieści tysięcy osób skorzystało z różnych form edukacyjnych, które realizujemy, w tym nawet wiele dla dzieci i młodzieży. Jest na przykład taki projekt, który z inicjatywy Urzędu Marszałkowskiego realizują instytucje marszałkowskie, Bon Kultury. Ponad siedem tysięcy dzieci i młodzieży wzięło udział. Zresztą zapraszam szkoły krynickie również, placówki oświatowe z Krynicy i były uczestnikami dzieci z Krynicy również tej formy edukacyjnej w różnych dziedzinach. Sztuka filmowa, sztuki wizualne, kultura tradycyjna, Mała Akademia Folkloru, taką, taki projekt realizujemy.
Więc, a z drugiej strony staramy się kształcić instruktorów, czyli osoby, które prowadzą te zespoły. Także że w, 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 dwutorowo pracujemy, jeśli chodzi o edukację. Kształcimy, kształcimy liderów grup artystycznych, a z drugiej strony edukujemy dzieci i młodzież.
Powiedzieliśmy tutaj o trzech najważniejszych, największych tegorocznych imprezach organizowanych przez Państwo, natomiast kalendarz M C K Sokół jest bardzo bogaty. O wszystkim nie jesteśmy w stanie powiedzieć. Co jeszcze, na co jeszcze powinniśmy zwrócić w tym roku uwagę?
Zapraszam na przykład na, na projekt pod nazwą Transopera. Realizujemy spektakle operowe, co do transmisji albo na żywo, albo retransmisję z największych teatrów operowych na, na świecie i z festiwali operowych.
Mówiąc najprościej, siadamy w Nowym Sączu przed wielkim ekranem.
Tak, i na żywo widzimy, jak dyrygent wychodzi. W tym momencie w iluś tam kilkuset miejscach w Europie jesteśmy uczestnikami tej samej premiery.
Dzięki temu globalna, kulturalna, globalna wioska dotarła również do nas.
Zapraszam kuracjuszy wypoczywających w Krynicy i mieszkańców Krynicy do Nowego Sącza również. Najbliższy spektakl Così fan tutte z opery paryskiej w dniu osiemnastego, szesnastego lutego.
Kusi mnie, żeby zapytać Państwa, na koniec widziałem zachwyt w Państwa oczach, kiedy Państwo oglądali tą pijalnię po, po remoncie. Scena jest gotowa, jest tutaj zainstalowana na stałe. Czy M C K Sokół nie chciałoby jakieś wydarzenie przenieść do Krynicy?
Niewykluczone. No, już była mowa, że Święto Dzieci Gór. No, jakkolwiek, nie, jakkolwiek może nie na tej scenie, tylko może na deptaku, ale, ale będą koncerty prawdopodobnie Święta Dzieci Gór, ale również istnieje, pojawia się pomysł współpracy między dwoma festiwalami, Krynickim, Kiepurowskim i Adonsari w Nowym Sączu.
Było tutaj w ubiegłym roku.
Młodzi śpiewacy, laureaci konkursu międzynarodowego imienia Ady Stari w Nowym Sączu być może będą się prezentować w ramach festiwalu Kiepurowskiego w Krynicy.
Zapraszamy. Małgorzata Kalarus, Antoni Malczak,
Bardzo dziękuję.
Dziękuję.
Małopolskie Centrum Kultury Sokół. Dziękuję Państwu bardzo.
Dziękuję serdecznie.